No cześć, dzisiaj Księżniczka z Disneya. Film z 2022 roku. No dla mnie półtorej godziny dobrej zabawy. Jeżeli chodzi o samą fabułę, no to nie jest jakaś tam wybitna. Mamy tutaj naszą główną bohaterkę, księżniczkę, która zostaje zmuszona do zaręczyn, a później do poślubienia socjopaty, który podczas uroczystości zostaje przez nią odtrącony dobitnie, więc ją porywa, atakuje zamek, zdobywa go, zamyka rodzinę królewską. No, chce się ogłosić nowym królem, władcą. No, a nasza królewna musi się uwolnić z wieży, pomóc rodzinie i mieszkańcom zamku, no i pokonać wszystkich przeciwników. Taka typowa platformówka. Mamy pole startowe w wieży i musimy dotrzeć do sali tronowej, by uratować po drodze wszystkich. No, przygodówka bardzo fajna, bardzo mi się podobała. Sceny akcji też rewelacyjnie nakręcone, bardzo dużo humoru. Mamy tutaj parę postaci, które są drugoplanowe, ale wybijają się na pierwszy plan równolegle z naszą księżniczką, więc tutaj naprawdę bardzo fajna zabawa. No, film polecam. Naprawdę jest ciekawie nakręcony. Miła odskocznia od takich typowych filmów przygodowych, takich bardzo miłych, uprzejmych i grzecznych. Tutaj mamy przygodówkę, która naprawdę potrafi skopać tyłek. A sama główna bohaterka tutaj bardzo fajnie zagrała. Bardzo fajnie została przedstawiona również ta księżniczka tytułowa, więc no nie jedna osoba będzie się na tym świetnie bawić. Ja również świetnie się bawiłem i naprawdę nie żałuję ani jednej minuty spędzonej przed telewizorem. Parokrotnie sobie to wznowiłem, więc jest naprawdę moc w tym filmie. Oby więcej takich właśnie, można powiedzieć, filmów, które ktoś po prostu stworzył, wymyślił, a nie kolejnych remake'ów, sequeli, prequeli i innych tego typu rzeczy, bo właśnie takie autorskie filmy są najfajniejsze, których nie oglądaliśmy wcześniej i nie są to jakieś nowe wersje i tego typu rzeczy. O tyle na dzisiaj. Dzięki. Do zobaczenia następnym razem. Hej.